No.
O. Tutaj go mam.
O, ty to piękny. No jak Boże Narodzenie w grudniu. To może go tak skasować chcesz?
Nie, nie, słuchaj, ja bym chciał, żeby to było zrobione inteligentnie, bez przemocy, z finezją.
No. No.
Dasz radę.
Nie no, pytanie. Tylko czy ty dasz radę?
Nie, no ale to spoko, w ogóle tym się nie przejmuj, dostaniesz tyle, ile trzeba. Najważniejsze, żeby zapamiętał, kto to jest Kulczycki.
O, no to wybrałeś właściwego człowieka. Powiedz, co masz do niego, a ja pomyślę, jak to załatwić. <clears throat>
Nieźle, co?
No.
Ty, a patrz na to.
O ja pierdzielę, ale czad.
No. Jak się raz klaśnie, to się wyłącza. Niezłe, co? <laughs> Pierwszy raz jak to zobaczyłam, to chyba z godziny klaskałam. Aż sobie takie odciski tu porobiłam.
No czekaj, ja też chcę. O ja! Kurde, ale czad, można dyskotekę zrobić. Mają tu jakąś muzykę?
Mają coś lepszego, ale mówię ci, to będzie dopiero wypas. Patrz na to. Włącz!
Jak to zrobiłaś?
Normalnie, głosem. Mówię ci, kanały też można zmieniać. Przełącz! <laughs> Mówię ci, normalnie jak człowiek siedzi sam w domu, to może sobie z telewizorem pogadać. On cię rozumie, mów do niego śmiało.
Przełącz! Ty no wymiękam! Przełącz! O ja ty wymiękam! Przełącz! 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 Ale jazda, ej!
Nieźle, co?
No. Przełącz! <laughs>
Cześć, Aleks. Słuchaj, dzwonię, bo chciałem ci powiedzieć, że możesz szykować kasę na samochód. No, jeżeli chcesz, to nawet jutro możemy to sfinalizować.
A chcesz zobaczyć najlepsze?
No.
To się nazywa zabawa w cztery jedynki.
Pewnie się włączy zmywarka albo coś.
Nie, lepiej, ale musisz się schować.
No dobra.
Ktoś tu jest?
No nie wiem, właśnie wydawało mi się, że tak.
Gdzie?
Nie, nie wiem, może ja mam jakieś omamy? Panu się nigdy nic nie wydawało?
No to jest tu ktoś czy nie?
Teraz to już sama nie wiem.
Okej, w porządku. Jakby co, jestem u siebie.
Nieźle, co? <laughs> Jak jakiś służący.
I co, on za każdym razem tak musi przylecieć?
No chyba za tą płacą, nie? Chcesz jeszcze raz zobaczyć?
No pewnie.
Tylko się schowaj. Ale teraz to się wkurzy.